Sponsorem relacji z Rajdu Śląska jest Grupa Lelek.
Trwa Rajd Śląska, finałowa runda rajdowych Mistrzostw Europy i rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. A gościem studia Motowizji jest Kinga Gospodarczyk, czyli osoba odpowiedzialna za kontakty z prasą, jak również koordynator zespołu ORLEN Team, w barwach którego jeżdżą Mikołaj Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Powiedz mi, czy dobrze cię zapowiedziałem?
Tak, ten zakres obowiązków jest dość szeroki, ale myślę, że zawarłeś wszystko, jakby co, czym ja tutaj się zajmuję.
Decydują się losy życiowego wyniku Mikołaja i Szymona, walczą o wicemistrzostwo Europy. Jak nastroje w zespole?
Powiedziałabym, że spokojne. E, tutaj nie było żadnej nerwowej atmosfery przed, przed rajdem. Ten sezon nie był, nie należał do najłatwiejszych. Natomiast w tym momencie jesteśmy faktycznie w walce o taki życiowy wynik Miko i Szymona, no i całego zespołu. E, myślę, że w głowie jest to, żeby robić swoje, e, żeby dojechać do mety. To jest trudny rajd i, i tak naprawdę em, musimy po prostu robić swoje i generalnie każdy, każda część zespołu stara się robić wszystko jak najlepiej, żeby zapewnić najlepszy komfort naszej załodze, no a do nich należy już to wykończenie na odcinkach specjalnych.
Jak oceniacie jako zespół Rajd Śląska, zarówno jego organizację, jak i skalę trudności odcinków specjalnych na tle pozostałych rund rajdowych Mistrzostw Europy, no bo startowaliście we wszystkich imprezach, jakie były w tegorocznym kalendarzu.
E, na pewno rozpoczęcie tego rajdu zasługuje na, e, na duży plus. E, sama ceremonia startu wczoraj, tłumy kibiców, e, ten O S wieczorny wczoraj w Katowicach, gdzie organizatorzy zamknęli tak naprawdę pół miasta, co nie jest na pewno łatwe, zwłaszcza w takim miejscu. E, to jest rajd, w którym jest więcej kibiców niż na wielu rundach pozostałych, bo e, bywały takie rundy, gdzie tych, tych kibiców była znikoma ilość ze względu na przykład na lokalizację. Tutaj naprawdę e, są tłumy, co też nam pomaga na pewno jako zespołowi i załodze, dlatego że ścigać się z takim dopingiem to jest zawsze, e, zawsze na pewno jest im łatwiej i zawsze po prostu to dodaje takiej energii. E, odcinki są trudne, są śliskie, jest zmienna przyczepność. E, tutaj e, my mamy już jakieś doświadczenie, cała reszta stawki E R C jest tutaj pierwszy raz, więc w tym tutaj upatrujemy e, troszeczkę przewagi swojej. My mamy dobrą historię związaną z tym rajdem. E, tutaj przypieczętowaliśmy tytuł Mistrzostw Polski, e, Mistrzów Polski w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, tutaj też byliśmy o krok od przypieczętowania dobrego wyniku w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy debiutowaliśmy, więc my bardzo cieszymy się, że tutaj jesteśmy. Fajnie, że ten rajd zyskał taką rangę w przeciągu tych ostatnich kilku lat.
Powinien ją zachować?
Jeśli chodzi o moje osobiste preferencje, to ja jestem faną, fanką szutrowych rajdów, więc e, e, tutaj moje serce jednak jest przy rundzie w Mikołajkach, natomiast e, jako, jako runda Mistrzostw Europy na pewno spełniamy tutaj kryteria, jeśli chodzi o Rajd Śląska.
Jesteśmy już po kilku odcinkach specjalnych Rajdu Śląska. E, jakie nastroje u Miko i Szymona, jeśli chodzi o strategię do dalszej jazdy? Możesz tam coś zdradzić?
E, jeśli chodzi o pierwszą pętlę, być może niektóre decyzje e, nie były w stu procentach trafione, e, natomiast było kilka pomysłów, e, jeśli chodzi o zmiany na kolejną pętlę. Teraz e, tylko pozostaje nam obserwować wyniki i, i zobaczymy, czy to przyniosło efekt.
Jak bardzo Mikołajowi i Szymonowi pomaga fakt startu przed własnymi kibicami? Naprawdę są niesieni tym dopingiem tych tłumów, które faktycznie mamy na tym rajdzie?
Tak, zdecydowanie i to zawsze, zawsze Miko i Szymon powtarzają, że jak jesteśmy właśnie na rundach w Polsce, zwłaszcza jeśli to są rundy rangi Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata, tak jak w tym roku mieliśmy w Mikołajkach, no to jest to niesamowite. To po prostu naprawdę niesie i oni za każdym razem podkreślają, że to jest bardzo istotne.
Wracając jeszcze do twojej pracy, zajmujesz się też sprawami prasowymi, mediami społecznościowymi. To jest tak, że kierowcy wracają po dniu do hotelu, odpoczywają, przeglądają onboardy, ale praca takich osób jak ty jeszcze trwa do późnych godzin nocnych.
To prawda, my musimy jeszcze, ja i Janek Porawski, który, który równo ze mną pracuje w zespole, musimy jeszcze przygotować wypowiedzi, notki prasowe, zdjęcia, ponieważ wszyscy dziennikarze czekają na to, żeby, żeby to wszystko opublikować. Więc tak, załoga robi swoje, jeśli chodzi o onboardy, a my jeszcze do późna musimy po prostu tutaj wszystkich po prostu poinformować o tym, co dzieje się na rajdzie i zapewnić, żeby te informacje rozeszły się jak najszerzej, bo, bo zależy nam na tym, żeby promować ten sport.
A jak trudne logistycznie jest to wyzwanie, bo za kilka dni startujecie z kolei już w Mistrzostwach Świata w Rajdzie Europy Centralnej.
Rajd Europy Centralnej jest jednym z bardziej skomplikowanych logistycznie rajdów, bo będzie odbywał się na terenie trzech państw, więc tak naprawdę do piątku w przyszłym tygodniu, od, od wtorku do piątku śpimy w zupełnie innych miejscach codziennie. Zapoznanie zaczyna się w dwóch innych miejscach, tak samo później ceremonia startu i później odcinek kwalifikacyjny. I problem jest z tym, że tutaj zapoznanie zaczyna się we wtorek rano, my tutaj kończymy w niedzielę wieczorem, startujemy z innym zespołem. Tutaj jesteśmy z zespołem Cresta Racing z Czech, tam będziemy mieć auto od naszego węgierskiego zespołu, z którym startujemy podczas szutrowych rund w tym roku. Więc musimy troszkę tutaj poprzerzucać swoich rzeczy też pomiędzy zespołami.
I tutaj logistycznie było to dość skomplikowane, natomiast już wszystko jest przygotowane, także mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko.
Super, dziękujemy, że odwiedziłaś studio Motowizji. Nie odrywamy od dalszej pracy. Trwa Rajd Śląska. Gościem Motowizji była Kinga Gospodarczyk z zespołu ORLEN Team, z zespołu Mikołaja Marczyka i Szymona Gospodarczyka.
Sponsorem relacji z Rajdu Śląska była Grupa Lelek.